Witam Was bardzo serdecznie z tej strony FuriousTiger. To krótki poradnik, w którym pokażę Wam, jak zainstalować nowy wygląd naszego klienta, czyli w tym przypadku Jinx Client Skin V6 w sposób manualny, bo jest ten sposób automatyczny, tylko on mi niestety nie działa na patchu 4,5. Może teraz jak oglądacie ten film, to on działa, więc możecie też zastosować w sposób automatyczny i pokażę Wam, jak on działa, ale ja pokażę w tym poradniku sposób manualny, jak zainstalować właśnie ten skin. Klikamy tutaj download it. Działa to najprawdopodobniej tylko w Chromie, bo na innych przeglądarkach nie widać w ogóle tego przycisku download it, więc spróbujcie użyć Chroma, o ile nie widzicie na swojej przeglądarce tego przycisku. Klikacie ten przycisk, on pobiera wam 1 chyba KB, o ile dobrze mi się wydaje. Zaraz wam pokażę, bo tutaj mam już gotowy folder z tym. Jest 1 KB, klikamy, otwieramy i to jest link do pobrania. Udostępnię wam od razu ten link tak naprawdę w opisie, więc jak chcecie, to kliknijcie po prostu w ten link, który jest w opisie. I my sobie go kopiujemy do przeglądarki. Tutaj klikamy pobieranie, on pobiera 29 mega. Ja już mam to pobrane, żeby było szybciej. I to wygląda tak. Tutaj jest Jinx Client Skin V6. Rozpakowujemy to i to nam się pojawi w takim folderze tutaj. Jak widzicie, Jinx Client Skin V6. I tutaj mamy tak naprawdę wszystkie nasze pliki, których potrzebujemy. O ile wam zadziała ta metoda, to to jest najłatwiejsza metoda, klikacie installer. Ale w moim przypadku po prostu system nie może odnaleźć określonej ścieżki, nie może mi po prostu zamienić tych ścieżek, więc to po prostu u mnie nie działa. Jak widzicie, to jest readme, jest napisane, że musicie kliknąć installer tylko raz, a ja niestety kliknąłem już właśnie kilka razy, więc no zrąbałem to. Ale jak chcecie instalować właśnie w ten sposób, to kliknijcie tylko raz to i zobaczcie, czy działa po prostu wam na kliencie to. I oczywiście, o ile oglądacie to w przyszłości, to spróbujcie znaleźć sobie nowszą wersję tego klienta, szóstkę, raczej siódemkę, ósemkę albo dziewiątkę, bo tutaj ta osoba, która tworzy ten właśnie klient, ona bardzo często wypuszcza nowe wersje, jak wychodzi nowy patch, ona wypuszcza nowe wersje, bo to trzeba tak naprawdę co każdy patch zmieniać to. Ale tak jak mówię, jak on będzie działać to instalowanie automatyczne, to nie ma żadnego problemu, no bo klikacie jeden przycisk i macie już nowy właśnie wygląd. Więc przechodząc do rzeczy. O ile wam to nie działa, tutaj jest właśnie wymyślone przez twórcę tego właśnie klienta. Jest pokazana lokalizacja plików, które musimy gdzie, jak zamienić. I właśnie ja będę pokazywał, gdzie zamienić które pliki i w jaki sposób. To trochę jest bardziej czasochłonne niż automatyczny sposób, no ale jeśli bardzo chcecie naprawdę mieć inny wygląd, no to musicie niestety tak zrobić. I tak poza tym radzę wam zrobić backupa właśnie tego folderu. To wstawię w sumie najprawdopodobniej przed filmem tak, żebyście zrobili backupa, ponieważ to jest bardzo ważne.
No, zrobię automatycznego backupa, jak będziecie robić automatyczną instalację, ale jak będziecie robić manualną, to po prostu zróbcie tak, że tu, gdzie macie swój folder z LOLem, to skopiujcie sobie po prostu ten folder deploy albo rac cały. No to cały rac też możecie skopiować, bo nie będzie to, to ma chyba 700 mega, kopiujecie sobie po prostu, jakby coś nie zadziałało. A nie, nie rac, nie rac, co ja mówię, project. Skopiujcie sobie lol air client albo deploy, samo deploy sobie skopiujcie. I tak to jak wam coś nie zadziała, to po prostu podmienicie znowu ten plik deploy, po prostu Ctrl V i będziecie mieli normalnego klienta. Wchodzicie sobie w swój... Najpierw wam pokażę w sumie, jak się wchodzi. Wchodzicie w swój dysk C najprawdopodobniej, albo szukacie po prostu, gdzie macie Riot Games. Klikacie Riot Games, League of Legends, Rads, Project, LOL Client, Releases. Tu macie w ogóle podaną ścieżkę. Releases i to jest 00175, ale już teraz wyszedł nowy patch, więc jest 1.080. Wchodzicie w Deploy i teraz wchodzicie najpierw w mod, <laughs> LP, Teams i Parchment. I tutaj mamy tylko jeden, jest chyba, tak, tutaj jest tylko jeden, tak, tylko jeden. I kopiujecie plik landing page assets i to jest plik, który znajduje się tutaj w tym folderze. Landing page assets. I kopiujecie go tutaj. I klikacie zamień plik w miejscu docelowym. I żeby było łatwiej, to <clears throat> skasujecie to, żeby już wam się nie myliło. I kopiujemy kolejny plik, body panel assets. I akurat mamy szczęście, że dwa pliki są w tym samym folderze, jak widzicie docket chats assets i body panel assets. I tak, cofamy się do, tak jak widzimy, do moda. Moda, tak, do moda, do H2, do Teams, Parchment i tutaj kopiujemy właśnie te dwa pliki. Musi być uważni, bo tutaj, jak widzicie, kopiujemy teraz, że jakbyście się pomylili, to nie wiem, co by się stało, chyba nic, bo tak to po prostu nie odczyta pliku. Kopiujemy to i to. Zamieniamy. Wiem, że ten poradnik będzie trochę długi, na początku powiedziałem, że on będzie krótki, ale będzie trochę dłuższy, ale dzięki temu chociaż będziecie mieli 100% pewność, że on wam zadziała. Został nam Chrome Assets, Rads i potem już tylko tak naprawdę muzyka, więc już jesteśmy już przy końcówce naszej zabawy. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Muszę znaleźć teraz folder. Tutaj. Deploy, mod, Chrome, Teams i Parchment. I teraz kopiujemy stąd Chrome Assets, wklejamy i już sobie kasujemy tą linijeczkę. I teraz tak, został nam jeszcze rads, to wkopiujemy do Teraz tutaj zobaczymy wszystko, czyli zostaną radz, kopiujemy Ctrl-C i wchodzimy teraz, ja to robię tak na żywca, tak jak wy będziecie to robili. Zobaczymy, czy to zadziała w ogóle według robienia, jak będziemy robić według instrukcji. Kopiujemy rac jeszcze raz i teraz tak, gdzie wchodzimy? Readme. A nie, to nie readme, to sobie już możemy zamknąć. To. Wchodzimy w Project Launcher Managed File. Jeszcze raz sobie zobaczę, bo oczywiście już zapomniałem. O Jezus, ile tego jest. I wchodzimy w które? 0.99. No nie jestem pewien, czy to jest plik rac? Jest. No jest, dobra. Kopiujemy, zamieniamy. Zamykamy. I tutaj jeszcze jest... To jest przycisk, żeby był inny dźwięk, jak klikacie play. Tutaj są już dwie muzyki. To sobie skopiujemy jeszcze, żeby był inny dźwięk, ale muzyki ja nie będę kopiował, bo nie chcę mieć tej muzyki jinxowatej. Jak chcecie, to sobie po prostu skopiujcie właśnie te dwa pliki, które tutaj zostały na ekranie. Ale ja tego po prostu nie chcę. Więc tak, teraz wbijamy w Enter Champ Select. A nie, bo to też jest muzyka. Tak, to jest też już muzyka chyba. Chociaż to jest Project Releases Deploy Assets, to też lepiej skopiujemy. Albo zobaczymy, w sumie zobaczymy, jaki efekt z tego wyszedł. To sobie zostawimy, jakby coś nie zadziałało, to po prostu wrzucimy jeszcze to. 8 minut już ma poradnik, skopiowaliśmy wszystko, zamykamy wszystkie foldery, jakie są możliwe do zamknięcia. Odpalamy League of Legends i jest, jak widzicie, launcher zmieniony, jinxowaty. Odpalamy i tutaj też już jest fioletowy, więc chyba wszystko działa tak, jak powinno. Zobaczymy zaraz. Nie sprawdzałem tego, więc zobaczymy po prostu, może zadziała. No ile zwrócony filmik oglądacie, to oczywiście, że zadziała. I login on. I wszystko działa tak, jak trzeba, jesteśmy geniuszami. Czy wszystko działa tak, jak trzeba, jest fioletowe, wszystko jest Madziulson, napiszemy mu, że go kochamy. I wszystko działa tak, jak trzeba, są wszystkie chyba rzeczy. Ona krzyczy teraz, jak kliknie play.
Nie. No więc tak jak chciałem w sumie. Tego chyba się nie da zmienić, chociaż nie wiem. Zaraz spróbujemy jeszcze tutaj pod to pozamieniać. Ale dziękuję za oglądanie tej części poradnika. I jak chcecie, to zapraszam Was do reszty poradników Madziulsona z serii 3x3, jak i również innych poradników, które dotyczą klienta League of Legends i ogólnie gry League of Legends na naszym kanale, czyli FuriousTiger. Dziękuję bardzo za oglądanie i na razie.